I zam... Ktoś z Zamojski jakiś twój nie będzie cię lubiał i cię pobije.
Ale my to wrzucamy na nasz kanał.
No tak, tylko to zmontuj. Ej, zmontuj to z wesołą muzyką.
Ogółem to my już tam trochę z... <laughs> Z Family Friendly. Ale dziwne,
Tak.
Bo jest to smutne.
że to jest połączone z jakimś kurwa nieopuszczonym domem.
Ale patrz, no kurwa.
Tam jeszcze można spierdolić w razie co. No ja bym... Tam już byliśmy, ale tam w tamtej części nie ma jak dojść do budynku.
Ej, mogę ja to zmontować? Mam pomysł.
Czuję się jak w dwa tysiące siedemnastym, jak zwiedzaliśmy Bonanzę.
Ej, mogę Tomek to ten zmontować? Mam fajny pomysł.
Dobra, to ja...
A, kurwa, a.
Nie, nie umieraj. W ogóle na sto... ja mam w waporach, ja się boję o te. Boję się o poduszki, bo już i tak skoczyłem. To fajne koło.
Trzymaj to.
Tam jeszcze to trochę się sram, kurwa, jakiegoś menela.
Bo to krzywo.
Halo!
To jeszcze.
A!
Rękę zakręciło.
Pamiętajcie, chłopaki, Urbex to nie wandalizm. Aj, weźmy, pokażmy potem na odcinku tą lalkę, co tam leży.
Dobra.
Ogółem to jest creepy lalka, przypomnijcie, jeśli nie pokażemy, to pokażemy w następnym odcinku. <laughs> Ja z nią chciałem zdjęcie, ale boję się, że...
Na dziesięć lajków, piętnaście lajków, Tomek robi z nią zdjęcie.
Tak, przyjdziemy, to pewnie tej lalki nie będzie zaraz.
Jak jeszcze będzie?
Tam jest... Co tam jest?
Ale bym się zesrał wtedy.
Bia... Bia...
Białe
Białe? Biały maś... Majściarby? Co?
Poka.
No tam.
Co?
Takie ten.
Białe.
jajby.
O, beknąłem, przepraszam.
Marciej Nie wiem.
Du, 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 du. Ej, weźmy tą tle z muzykę z Illuminati.
Chodźmy.
Ej, weź to, wy, ej, weź wytniesz to, co powiem.
Tra la la la.
Ty będziesz montował.
I jebać to.
<laughs>
Dobra, chodźmy.
Żeby jest taka nagle morda.
Jest zdepresowany dzisiaj. On jest opętany przez tą lalkę, bo rzucił w nią kamieniem.
To jest pewnie jakaś lalka voodoo.
Ten, ja bym zwiedził ten budynek, bo jest mały, ale boję się, że za ściany mi wyjdzie jakiś gbur pierdolony.
Tak.
A i pokażemy napis Game Over. W ogóle tam wisi siatka z stokrotki. Czekajcie, ostrość. O.
No i kac, kurwa, nie wiem.
Jaki kask? Gdzie ty kurwa masz kask?
Motocyklisty. No patrz, czerwona kulka.
Gdzie? A co jak to jest?
Ja się pewnie będę czuł górą idąc.
Taki... Ja właśnie wolę dołem, bo z góry będzie trudniej spieprzyć.
Ale...
Ale z góry będzie większe prawdopodobieństwo. Ale będzie...
Więc może trafić kamień.
Być.
Dobra. Jakieś dziesięć minut temu w taki drut, kurwa, chujowo go widać.
Sobie ten...
Ale w taki drut wdepnąłem poduszką i się zesrałem, że mi pękła.
A my tu byliśmy kiedyś, zauważyłem.
Uff. Dobra, jesteśmy tutaj, uważajcie, bo tutaj jest piwnica.
No ja się na górze nie wiem, ręką.
Chłopaki, ustawcie się ładnie. Cheese!
A teraz zacytuję: chłopaki w górę ptaki.
No, patrzcie. Tutaj wolę nie stawać. No i tam jest ta, ten budynek, do którego nie dojdziesz, bo tam nie ma podłogi ogólnie. E, dobra. Dobra, tu siedzimy. Tutaj jest puste, tutaj nie ma nic.
Ale tam na
Ej, bo kurwa, jakiś miałem tędy wyskoczyć Tam zapierdalał na ślepo, nie wiedział.
Ja bym kamieniami kurwa rzucał.
Tu jest jakaś... <laughs> Byśmy na niego pluli.
Ej, Menel, kurwa, stoi do nas się pluje, przez morda śpiewa, kamieniami napierdala.
Wodo, wodo, kurwa. Nie wchódź, kurwa.
No jesteśmy na jakimś dachu.
Albo tuptaj chociaż, bo kurwa wejdziesz se tam, gdzieś będzie mało dachu i jeb.
I jeb, i nie żyjesz.
Pierdolniesz.
I masz tada. Policja mnie goni, policja mnie goni.
<laughs> Co? Skąd to masz?
Co?
Skąd to masz?
Nie znasz tego, policja mnie goni?
Co? Nie, ale kojarzę ten tekst. Maciek Depaj! Maciek Depaj!
Ale to ja, to ja krzyczałem, policja mnie goni.
No.
A.
Nie pamiętasz?
A, na tym, na, na rozmowie naszej. Akurat wtedy nie nagrywałem.
Ostrożnie trochę.
O, tutaj jeszcze jest. Jak będzie tysiąc łapek w górę, to tu wejdziemy, bo to jest używane, więc ryzyko. Kto nie ryzykuje, ten pije szampana.
Tysiąc łapek w górę.
Policja będzie.
Ten nie pije szampana, sorry.
Ten policja będzie na ale się boję tutaj.
Maciek, ty! Co to kurwa? Nie, ja tam wolę nie ryzykować.
Ej, bo... Ej, ja boję się tutaj pukać tak w podłogę.
O, tutaj jest to, co chciałem zwiedzić. Czyli to, ja myślałem, że to tu się kończy, a to jest inny budynek.
Ej, ja boję się tak pukać. Że kurwa wiesz, że mi się szkło wbije w nogę.
Ja bym, ja bym radził wam po ścianie, kurwa, iść.
A ja ogółem się boję tu chodzić w poduszkach. Tararara.
O nie, tutaj nie, tutaj może być dziura.
A to jest kurwa...
Tu nie, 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 Tomek, nie idź. Po ścianie, po ścianie.
Tarara. W ścianie?
Ściana.
Czekaj.
Debil. O, patrz, ogólnie zrobione, widzisz?
Co?
Tomek, nic się nie stanie.
Grawitacja.
Zobacz, jak grawitacja działa.
Nie, tam nie idź. Tam jest, jest dziura.
Piernąłem, chłopaki.
Tam nie, tam nie.
Ze strachu piernąłem, chłopaki.
Nie idź, nie idź, chodź tu.
Chodź, Tomek, pokażę ci coś.
Czekajcie.
Chodź tu, kurwa. Dobra, dostajesz na łeb.
Zaufajcie mi. Wiem, że mi nie... Ej, kurwo, wtedy...
Orient!
<laughs>
Ej, patrz to, patrz to, patrz to. O, kurwa, nie trafiłem.
Apor.
Ej, cicho. Coś leje? Czekaj, nie, nie jedziemy na chwilkę.
Nie, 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 nie. Ej, to lodówka?
Ja mogę jeszcze ten kamień?
Czekaj.
Tutaj jeszcze jest taki ten. A tam jest wejście w ogóle do tego. Nie.
Tam ktoś chyba szcza.
Patrz. Tam w ogóle myślałem, że ktoś stoi. No dobra.
Jakiś bar.
Muszę to podejść pierwszą.
Halo, panie Menelu.
Nie, to chyba gorące jest, nie?
Dobra, tam nikogo nie ma, chłopaki.
No.
Ej, mi to, o, od tej strony mi to przypomina Bonanzę.
Nie, to jest chyba to samo, tylko jeszcze...
Tak, bo w Bonanzie był taki ten, taki budynek, co zawsze ten.
Gazet.
Menela się straszyło. Taka pip osoba mówiła do tego Menela.
Mamy sto procent.
A pomóc panu kanapki przynieść jedzenie. Jak ktoś, jak nie wiecie, powiem wam po nagraniu.
A.
Świetnie jest to, Tomek, co powiedziałem.
Pip! Nie, nie było słychać, nie było słychać, bo pierdoliłem jakieś.
Ale na wszelki przypadek Głośniej.
No.
Albo cicho.
Ja ogółem podgłaśniam. Patrzcie, widzicie? Stoję pomiędzy budynkiem a zepsutym budynkiem i to jest już...
O, to jest
A ja stoję na dwóch
To
granica kraju normalnie.
budynkach.
jest już stare chłopaki i dziewczyny oglądające to, bo tutaj już trawa
Nie, aha, tam.
Pewnie nikt tego nie
zarosła.
O, to też jest złączone, patrz.
ogląda, ale no.
Ale ja ten filmik wypromuję.
Nie, to, to, to strzelam, że to będzie miało osiem wyświetleń około.
Wypromuj to na Instagramie, kurwa.
No.
Nie.
Będzie pięćset subskrypcji plus.
Ale zobacz, kto to w ogóle kurwa jest ten.
Ej, tu jest ten kask w ogóle.
Kto obserwuje go w ogóle, nie wiem.
Ty, to, to...
Ty to kurwa jest jakiś...
Hełm! A tutaj stary komputer jakiś. Patrzcie, kask.
Dobra, trzeba zejść tam na dół.
Widzicie kask?
Yy, pójść tam.
Nie, chodźmy już stamtąd i pokażmy im po prostu tą lalkę, bo mieliśmy pokazać.
Czekaj, czekaj.
Tam fajną fotę by dało radę zrobić.
Ten kask jest nieruchomy.
To idziemy tam, kurwa.
Pojebany kask, chłopaki. Nie, dobra.
Chyba coś mi się w buta wbiło.
Jeszcze kurwa.
Dwudziesta, tak? Dwudziesta?
siedemnasta za pięć.
No to może zwijajmy i następną część nagramy później.
To chłopaki chyba już jedli obiad, jedli, nie?
Kiedy indziej. Kiedy indziej może nagramy, co?
O kurwa, gdzie stanąłem w ogóle?
Puchacz nie dojedzie.
Nie popatrzyłem.
Kurwa debilu.
No ty jesteś głup.
Przecież to by się rozjebało.
No wiem.
Głup. Głup jesteś.
Patrz, tu się...
Ej, chłopaki, ja prawie umarłem.
<laughs> Ej, to, te słowa się zapiszą do legendy, kurwa.
Tak, kurwa.
<laughs> Ja to wytnę.
Za dwadzieścia lat syn, syn Huntera będzie oglądał, kurwa, yy, Polskie Legendy dwa tysiące dwadzieścia.
Ja to wytnę. Ja, ja, ja to wytnę. To się tak, to się zapisze, jeśli jeszcze jak się YouTube wypromuje to i da na główną, ale...
Ej, chłopaki, kurwa, prawie umarłem.
Ej, chłopaki, ja prawie umarłem.
Kurwa robisz.
Ej, boję się tu skakać, potrzymaj mi telefon.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, ja bym tędy przeszedł.
Trzymaj mi telefon, grochu.
Ej, nie, no chyba, że to by mnie uratowało.
Trzymaj, e!
Patrz, o to. Ej, to by mogło mnie uratować. Bym na to spadł.
Świeru, mały zgredzie. Trzymaj mi telefon, bo ja...
To się tak schodzi, kurwa.
Potrzymaj mi fona. Nagrywaj mnie.
Uwaga, Tomek będzie skakał, metr dwadzieścia.
Vendor miku w ogóle.
Sorry, musi być content.
To najgorszy chyba.
Kłamstwo krótkie ręce ma.
Content musi być, kurwa.
Kłamstwo krótkie ręce ma.
Content musi być. Kurwa, spadam!
Kuhu, kuhu.
Kurwa, łap ten telefon.
Ej, chłopaki, ja prawie umarłem. <laughs> Daj to, kurwa.
Ej, chłopaki, ja prawie umarłem.
<laughs> To, te słowa będą legendarne już, kurwa.
Ej, poczekajcie może na mnie.
Dobra, spierdalamy, bo on prawie umarł.
No. W rolach głównych Dresio. <laughs> Tylko legendarni to pamiętają.
Ja pierdolę.
Dobra, może o tu jeszcze.
Nie stój nad tym.
Tam to... Nie, tam już podchodziłem. W ogóle tam są jakieś krzyż i A.
Chodź, podejdziemy.
Zaraz się boję, że ktoś z tego budynku zadzwoni na nas, ale my tylko zwiedzamy, nie rzucamy ani nie rozkurwiamy nic. Ej, a właśnie, nie pokazaliśmy napisu Game Over i nie pokazaliśmy im lalki.
To lalkę to nie wiem, może kiedy indziej, żeby wbili, kurwa, te.
Nie, nie! Dobra, patrzcie.
Żeby wbili lajki, kurwa.
Ej, słyszycie krzyki jakichś dzieci.
O nie!
Zostały maltretowane.
Ej, to z tego budynku słyszycie te krzyki dzieci?
No. O, tutaj jest napis Game Over z tych, ale my zejdziemy i wam pokażemy na dole.
Nie, nie, nie. Tańczym.
Weź, bo umrzesz. Tutaj jest napis Game Over, tylko tam, tu nie ma V, ale ja, bo ja to będę montował, nie grochu, tutaj dodam V.
Obserwują nas, obserwują nas, ej.
I będzie git majonez. Dobra, chodźcie, pokażemy im. Dobra.
Gdzie ona jest?
Nie leży tak jak ten.
Rękę mia- ma inaczej.
Tutaj leży, widzicie?
Rękę ma inaczej.
Nie debilu, dobrze ma, pierdolisz jakieś farmazony.
Nie, do dołu rękę, świeżo zobacz się.
Widzicie, tu jest lalka. Ja wam jej twarzy nie pokażę, bo się boję, chłopaki.
To daj, ja pokażę.
Podejdziesz tam?
Podaj.
<laughs> Myślałem, że on tak powiedzie. Dobra, nagrane.
Dobra, to już by było na tyle. Zostawiajcie suby i łapki w górę. I z nami nie było Puchacza i Marcela, <laughs> bo poszli na obiad. Pozdrawiamy serdecznie.
Bo są grubasami i wpierdalają obiad codziennie, chwilę i zawsze.
Nie przeklinaj, ej!
Nie weszli do autobusu.
Kurczę, no.
Nie otworzyli.
Jesteś.
Ej, chłopaki, ja prawie umarłem.